Czy ja cię mam, czy ja cię mam? To ja cię mam. Cześć, cześć, cześć. Na wieki wieków, tak, tak, na wieki wieków. Widziałem film niefajny. Niefajny film widziałem. Chcesz posłuchać? Ale wiesz, momenty były. Ha, ha, ha. Ale wiesz co? Takie momenty, że no mogą być takie momenty, no mogą, no. Uwierz mi, że mogą. Cały film, dwie części nawet filmu, bo to w sumie jest Nimfomanka 1 i Nimfomanka 2. No, Nimfomanka. No wiesz co, też myślałem, że może być ciekawe, nie? No bo może to znany reżyser, no Lars von Trier, tak? Trier, może coś by mi się udało fajnego zrobić, no w tym temacie, tak sobie myślałem, no okej, dobra, no dam mu jeszcze szansę, tak? No czemu temu, że oglądałem jego wcześniej chyba 3 filmy i po prostu powiedziałem, że już nigdy więcej. No i co? No i <laughs> obejrzałem, no i nadal twierdzę, że nigdy więcej, no ale mam teraz zagwozdkę, bo jeszcze tam on zrobił jeden film pod tytułem Antychryst kiedyś tam, kiedyś, którego nie widziałem, no może się jeszcze kiedyś poświęcę i zobaczę, no ale po prostu, że no rozczar, taki rozczar przeżyłem, że jak moczar niemalże taki rozczar. Po prostu fatalny film, fatalny film. Wiesz, kto to jest nimfomanka, nie? No, kobieta, która dąży do czerpania przyjemności seksualnej bardzo, bardzo non-stop. Ale wiesz co? Kurde, no tam się dzieje rzeczywiście, wszystko się dzieje, różne układy, różne różniste. No, <laughs> jeden, tak, no i prawie, że tam, no może nie ma takiej full contact, ale no wszystko widać u facetów, u kobiety, no to może tak nie do końca, ale non-stop golizna, non-stop ona gdzieś, jak nie tak, to smak, jak nie na drągu, to w pociągu, jak nie w pociągu, to w samochodzie, jak nie w samochodzie, to jak nie z tym, to z tamtym. Jak nie delikatnie, to gwałtownie. I o Boże, po prostu, ale żeby to było coś ładnego w tym, tak? Żeby to było, no to jest przecież przyjemność, tak? To jest seks, to jest coś miłego, to jest piękno ciała ludzkiego. A tam po prostu jedna wielka degrengolada, dno, błoto, szlam, jakieś zwyrodnienie, w którym naprawdę nie widać, żeby ktokolwiek jakąkolwiek miał przyjemność z tego wszystkiego.
No po prostu horror, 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 seksualny horror. Tam gdzieś piszą arcydzieło erotyczne. Kurde, arcydzieło, ja pierdzielę. Komuś coś się popierwiastkowało, chyba się coś komuś. No straszne, gdzieś, wiesz, jakieś tam sadystyczne, jakieś tam między członkami rodziny, gdzieś przypadkowo w pociągu. Nic naprawdę w tym ładnego, nic podniecającego jak dla mnie. No tak, no jest to możliwe, no jest to możliwe. Po prostu zero, nic nie pikło mi nawet, no chyba, już nie pamiętam. Jedna śmieszna scena, no jedna śmieszna scena i fajna, <laughs> ale bynajmniej nie jakaś erotyczna, że wzięła sobie, zaprosiła dwóch murzynów, nie? No i oni tam przyszli, coś tam zaczynają i nagle zaczynają się między sobą kłócić, nie? I jest takie fajne ujęcie, tak ona siedzi na łóżku, kamera jest na wysokości jej głowy, na drugim planie, nie? I taka no goła, tam od pasa w dół jest ujęta, a na pierwszym planie oni stoją, ale stoją tak, że widać tylko, wiesz, tak od pępka powiedzmy do kolan, stoją przodem do siebie z tymi swoimi, wiesz, fujarami końskimi dyndającymi i wiesz, i coś tam do siebie, nie? A ona tak siedzi, raz na jednego, raz na drugiego, <laughs> a ci się kłócą. Zamiast, wiesz, tu inne rzeczy robić, to oni też znaleźli moment na kłótnię jakąś, nie wiem, rodową, nierodową, polityczną, nie wiadomo, o co chodzi, bo to nawet i nie było przetłumaczone. No, <laughs> jedyny moment, powiedzmy, dla którego warto by może obejrzeć ten film, ale bynajmniej nie z przyczyn erotycznych, no facetowi się popierwiastkowało, no naprawdę, no. On nie potrafi o normalnych ludziach robić filmów, naprawdę, on się powinien nazywać inaczej, on powinien zmienić nazwisko, powiem ci. No on zawsze o tych kobietach, no te przynajmniej filmy, co widziałem, jakieś dziwne, jakieś skrzywione, jakieś chore, psychicznie chwiejne. I on to tak jeszcze opowiada, że po prostu jak się to ogląda, no to naprawdę mdłości i chociaż ja jestem odporny na różne rzeczy tego typu, ale to są tak niesmaczne jakieś... I to Duńczyk z mojego, kurde, ukochanego kraju, gdzie wszystko piękne, śliczne, ładne, wysprzątane, wymalowane, a ten tu takim szlamem zarzuca. No ja nie mogę. On się powinien zmienić tak, nazwisko powinien zmienić na Lars von Świr. No, tak chyba mu napiszę i zasponsoruję mu koszty zmiany nazwiska. No daj spokój. No jeszcze ci opowiem następnym razem o innych filmach, ale to muszę odczekać trochę, bo to jest ciężkie przeżycie, nawet mówienie o czymś takim. No jak chcesz, to obejrzyj, ale nie polecam, naprawdę nie polecam. Cześć.